Witam serdecznie. Znajdujemy się w salonie Mercedes-Benz Inter-Car Silesia. Ja nazywam się Tomasz Kamiński i chciałbym przybliżyć Państwu zasadę działania innowacyjnego systemu M B U X, który zadebiutował w dwa tysiące osiemnastym roku w nowej A-klasie, a dzisiaj będziemy mieli możliwość przetestowania go w nowym modelu G L E. System M B U X ma za zadanie odciążyć kierowcę od obsługi ustawień pojazdu, a skupienie się bardziej na drodze. Obsługi inforozrywki możemy dokonywać za pomocą dotykowego gładzika, który się znajduje na kierownicy po prawej stronie, bądź też dotykowego touchpada, który mamy w konsoli środkowej, czy też dotykowo bezpośrednio na ekranie wyświetlacza. Dodatkową opcją jest usługa głosowa, wybieranie ustawień pojazdu, czyli usługa Hey Mercedes. Za pomocą usługi Hey Mercedes możemy dokonać zmian w ustawieniach nawigacji, wprowadzić miejsce docelowe. Hey Mercedes,
Tak, proszę.
nawigacja. I wprowadzając miejsce docelowe, nawigacja podpowie nam, jaka będzie droga do celu. Dodatkową opcją jest też wybór stacji radiowych. Jeśli chcemy, powiedzmy, dokonać takiej zmiany bez odrywania wzroku od drogi, która jest przed nami, możemy dokonać takich zmian. Hey Mercedes,
Tak, proszę.
radio. I tu możemy wybrać swoją ulubioną stację radiową. Kolejną opcją jest połączenie telefoniczne poprzez zestaw głośno mówiący. Możemy to dokonać również za pomocą tej usługi. Hey Mercedes,
Tak, proszę.
telefon. I dokonujemy połączenia z osobą, wypowiadając jego imię, czy też tak mamy wpisane w menu telefonu. Kolejną opcją jest zmiana ustawień pojazdu i przykładowo wypowiadając Hey Mercedes,
Tak, proszę.
zmień oświetlenie niebieski.
Okej, zmieniam kolor.
I w ten sposób możemy dokonywać zmian ustawień pojazdu. Mam nadzieję, że większość z Państwa wykorzysta to, co przed chwilą zademonstrowałem w życiu codziennym, w eksploatacji samochodu. Jeśli chcielibyście Państwo uzyskać więcej informacji na temat systemu M B U X, jak i też przetestować wiele innych modeli Mercedesa, zapraszam do salonu Inter-Car Silesia Mercedes-Benz.